Też tak masz? Nadmiernie wypadające i cienkie włosy?
Mamy na to rozwiązanie. Biotebal Max. Biotebal Max to lek zawierający jedyną aktywnie działającą biotynę, czyli debiotynę, która tworzy keratynę, podstawowy budulec włosów. A efekt zobaczysz już po 4 tygodniach. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Biotebal Max. Silniejsze włosy w 4 tygodnie.
Dbasz o swoją odporność? Zadbaj też o swój portfel z DOZ.pl. Sprawdź produkty stworzone z myślą o Twoim układzie odpornościowym oraz inne suplementy diety. Teraz wybrane produkty w akcji 3+1 za grosz. DOZ.pl. Dbam o zdrowie i urodę.
Co robić, żeby serce służyło nam przez długie lata? Regularnie się badać, stosować dietę bez tłuszczy zwierzęcych i soli, spacerować najlepiej pół godziny dziennie i co również ważne, zażywać Neomag Cardio. Neomag Cardio zawiera nie tylko odpowiednią dawkę magnezu, ale też dodatkowe cenne składniki wspierające układ krążenia, prawidłową pracę serca oraz odpowiednie ciśnienie krwi.
Neomag Cardio to najlepszy wybór dla serca.
Neomag Cardio. Więcej niż magnes.
Zaufaj matce naturze. Na różne problemy skórne wypróbuj Linomag. Jedyny lek z olejem lnianym i kwasami omega, które regenerują i chronią skórę. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
My tu na Podhalu bieremy Witaminer Senior D3. Sakramencko dobry zestaw witamin i minerałów. Witaminer Senior D3 moseczko co trzeba, ale dudków kosztuje mało.
Witaminer Senior D3 to bogaty zestaw witamin i minerałów stworzony z myślą o seniorach. Wzbogacony aż o 2000 jednostek witaminy D3.
Tak dobrego zestawu witamin jak Witaminer Senior D3, no i starsi górale nie pamiętają.
Witaminer, świetne witaminy, na które cię stać. A dla wsparcia wzroku seniora Witaminer Senior D3 z luteiną.
Nie wsiądziesz za mnie na rowerek.
Nie zastąpisz mnie w roli mamy.
Nie będziesz za mnie świętować urodzin.
Nie zastąpisz mnie w tańcu. Nie przeżyjesz za mnie mojego życia. Ale jeśli jesteś moim bliźniakiem genetycznym, możesz je uratować.
Zostań dawcą szpiku.
Wejdź na dkms.pl
i zamów pakiet rejestracyjny.
Pobierz wymaz i odeślij.
Nie czekaj, pacjenci cię potrzebują.
Sięgnij po sprawdzoną pielęgnację. Wybrane kosmetyki Nivea do twarzy oraz antyperspiranty i żele z serii Derma Control. Teraz do 40% taniej.
Super-Pharm. Każdy jest inny. Każdy jest super.
Biedronki niskie ceny. Na przykład do soboty. Wszystkie znicze w specjalnej ofercie na Dzień Wszystkich Świętych. Przy zakupie 8 dowolnych zniczy 3 najtańsze z nich otrzymasz gratis. Tak, do soboty. Wszystkie znicze 5 plus 3 gratis. Codziennie Biedronka.
Jeśli mieszka w tobie domator, prędzej czy później zamieszkasz tam, gdzie zmieści się cały twój świat.
Pobierz aplikację Oto Dom i szukaj z sensem. Oto Dom. Adresujemy marzenia.
Co za wieczór. No pięknie, znowu bałagan. Lśnicie jak nowi. Pronto, masz ten błysk.
Wow, jak cool! I o wiele więcej waszych ulubieńców kapibar. I Lilo i Stitcha już od 35 zł. Kik! Więcej niż się spodziewasz.
Nie możesz zasnąć? Nie licz na nas. Weź Senaminę. Dzięki Senaminie zasypiasz szybko, tu i teraz. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Adamed. Czy wiesz, że po 45 roku życia spada gęstość kości, co może prowadzić do osteoporozy?
Ale to nie wyrok.
Bonevum to lek z wapniem i witaminą D dla mocniejszych kości.
Biorę Bonevum, bo chcę być długo sprawna. Bonevum, bo chcę być bezpieczna. Bonevum, bo dbam o przyszłość.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Na Vinted wszystko znów staje się nowe. Sprzedawaj z łatwością i zarabiaj. Znów i na nowo. Nie nosisz? Więc sprzedaj.
Media Expert to you, Media Expert to you. Niskie ceny świętujemy, to nie kupujemy.
Przeceny na urodziny w Media Expert. Teraz telewizory smart, laptopy gamingowe, lodówki, roboty sprzątające, automatyczne ekspresy ciśnieniowe, piekarniki parowe w super niskich cenach.
Włączamy niskie ceny.
To wspaniałe uczucie, gdy jest czysto. Nowy mop Vileda H2 Pro z dwukomorowym wiadrem. Podłogę myjesz czystą wodą, a brudna trafia do osobnej komory. Zero mieszania, zero brudu. Wypróbuj H2 Pro od Viledy. A do większych powierzchni użyj wersji obrotowej. Zawsze myjesz czystą wodą. Nowy H2 Pro od Viledy.
Chcemy, żebyś w nowy sezon weszła stylowo. Sprawdź nową kolekcję w Deichmann. Buty jesienne już od 119,99. Pokochamy buty. Deichmann.
Na program zaprasza sponsor, producent leku Cynarex na obniżenie cholesterolu.